Słowotalk na Planecie FM. Zaprasza Jarema Jamrożek.
Jarema Jamrożek, witam Was. Zaczynamy Słowotalk. Dzisiaj w Słowotoku zaglądamy do niesamowitego Muzeum Historii Żydów Polskich, które już niedługo zostanie otwarte w Warszawie. Już sam budynek robi ogromne wrażenie. A co znajdziemy w środku?
No szczęśliwie żyjemy w takim momencie historycznym, który właśnie umożliwił, mając wolną, demokratyczną Polskę, że takie muzeum w końcu powstaje. To było już przecież plan od wielu, wielu dziesięcioleci. I żyjemy właśnie w takim momencie historycznym, kiedy wreszcie Polska wchodzi w międzynarodowy obieg, wchodzimy w relacje z zachodnią cywilizacją, staliśmy się jej częścią. W związku z czym możemy swobodnie właśnie podróżować w przeszłość, swobodnie o niej dyskutować, mówić o tych kartach różnych i ciemnych, i jasnych koegzystencji, prawda, wielu narodów, kultur na ziemiach polskich.
To oczywiście będzie muzeum historyczne, ale nie tylko. Przede wszystkim ma to być ultranowoczesna miejscówka, która będzie łączyć młodych ludzi. Idealne miejsce do wymiany poglądów. I o tym dzisiaj w Słowotoku zaczynamy.
Topowe tematy w Słowotoku na Planecie FM.
Moim i waszym gościem Piotr Kowalik z Muzeum Historii Żydów Polskich. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Budynek niesamowity. Robi świetne wrażenie architektonicznie. Myślę, że na pewno wielu osobom się spodoba. A co w środku?
Tak, środek już powoli jest wykańczany. Myślę, że już w najbliższym czasie wszystkie techniczne odbiory przebiegną pomyślnie i będziemy mogli się już jako kadra muzealna wreszcie wprowadzać, oswajać z budynkiem i zagospodarowywać go. No i ruszyć zgodnie z zapowiedziami od wydarzeń związanych z obchodami 70. rocznicy wybuchu powstania w getcie z działalnością w budynku. Mimo że jeszcze nie jest zainstalowana wystawa główna, musimy jeszcze na nią trochę poczekać. No bardzo chcemy udostępnić wszystkim naszym publicznościom muzeum i z Warszawy, i z Polski, i z zagranicy właśnie od kwietnia.
To będzie takie ultranowoczesne muzeum. Teraz jest taka też trochę, nazwijmy to, moda. Każde muzeum jest wyposażone w tą technologię high-tech. Ekrany dotykowe, multimedialne prezentacje i tak dalej, i tak dalej. Też się tego spodziewać?
Tak, to muzeum zostało zaprojektowane jako właśnie jedno z najnowocześniejszych na świecie tak zwanych muzeów narracyjnych, multimedialnych, właśnie z bardzo dużą ilością nowoczesnych technologii. Ale oczywiście będzie również kontakt z rzeczami oryginalnymi, historycznymi, ponieważ no, jako placówka muzealna też jesteśmy do tego zobligowani. No ale żyjemy w takich czasach. Przekaz, szczególnie dla młodych ludzi, musi być nowoczesny, musi być właśnie włożony w nowoczesne technologie.
I to strasznie mi się podoba, bo te gigantyczne, murowane, marmurowe gmachy, no mimo wszystko odstraszają i poszukuję też czegoś nowego i też trochę taki łatwiejszy, bardziej dostępny sposób przekazywania informacji. To będzie smutne muzeum?
Właśnie nie.
Przede wszystkim to muzeum ma być żywe i to jest muzeum życia na założeniu. Oczywiście historia Żydów na ziemiach polskich, szczególnie w XX wieku, przybrała bardzo tragiczny obrót, ale to będzie muzeum, które nie będzie opowiadać tylko i wyłącznie historię tragedii Holokaustu, ale to będzie muzeum poświęcone całemu tysiącleciu obecności Żydów na historycznych ziemiach polskich. W związku z tym ten horyzont geograficzny będzie się zmieniał, będziemy śledzić losy poszczególnych społeczności żydowskich i poszczególnych osób. Myślę, że to samo w sobie będzie właśnie fascynującą podróżą w różne strony dla każdego, który będzie eksplorował przestrzenie naszej wystawy głównej. No oczywiście w określonym momencie dojdziemy do tych tragicznych wydarzeń, ale jest również i kontynuacja, jest historia o rekonstrukcji życia żydowskiego w Polsce, o czym nie należy zapominać, że ono się odbudowało i trwa do dzisiaj.
No właśnie, bo to jak wyglądały kiedyś relacje, to jest jedno, a tak jak wyglądają teraz, no to chyba jest całkiem nieźle, przynajmniej jak, nie wiem, spotykam się z młodymi ludźmi, zresztą całe moje pokolenie jakby nie ma tych zaszłości, nie ma tych problemów. Nawet jeżeli pojawiają się te kwestie związane z nie do końca, powiedzmy, dobrymi relacjami, to odnoszę wrażenie, że młodych ludzi to kompletnie nie interesuje, bo im 1 września kojarzy się z pierwszym dzwonkiem w szkole i to jest pierwsza rzecz, która się pojawia. Oczywiście są obchody pokazywane w telewizji, są rocznice, są marsze, są pochody, ale odnoszę wrażenie, że młodych ludzi na nich nie ma, więc ja zastanawiam się, czy to muzeum też jest skierowane do młodych i czy jest młodym w ogóle potrzebne.
Jak najbardziej jest skierowane do odbiorców młodych, do wszystkich odbiorców, ale mamy nadzieję, że właśnie sam budynek, miejsce, historia z nim związana, architektura niezwykła, no i właśnie bardzo nowoczesny sposób przekazu i nowoczesne programowanie naszych wydarzeń edukacyjnych, kulturalnych, eventów, wydarzeń adresowanych do całych rodzin przyciągnie właśnie publiczność młodą i inną po prostu i spowoduje, że ten temat żydowski i nie tylko żydowski, bo to chcę bardzo mocno podkreślić, że nasze muzeum w ogóle chce być takim miejscem, przestrzenią spotkań do otwartej dyskusji na wszystkie tematy dotyczące różnorodności kulturowej, inności, tego, że ten świat, również i Polska, staje się coraz bardziej wielobarwna, coraz bardziej wieloetniczna, coraz bardziej otwarta.
I to wszystko się przenika ze sobą tak naprawdę. No, nie ma, przynajmniej wśród młodych ludzi, nie ma tych podziałów. To po prostu wszystko razem jakoś w tej, to egzystuje, tak? Jakoś to gra.
Tak. No szczęśliwie żyjemy w takim momencie historycznym, który właśnie umożliwił, mając wolną, demokratyczną Polskę, że takie muzeum w końcu powstaje.
Mhm.
To było już przecież plan no, od wielu, wielu dziesięcioleci. I żyjemy właśnie w takim momencie historycznym, kiedy wreszcie Polska wchodzi w międzynarodowy obieg, wchodzimy w relacje z zachodnią cywilizacją, staliśmy się jej częścią. W związku z czym możemy swobodnie właśnie podróżować w przeszłość, swobodnie o niej dyskutować, mówić o tych kartach różnych i ciemnych i jasnych koegzystencji, prawda, wielu narodów, kultur na ziemiach polskich i, prawda, mierzyć się z różnymi tematami. To wreszcie będziemy mieli to dane miejsce do mówienia o tym, czym była i jest Rzeczpospolita.
Mhm. No dobrze, to w takim razie podejrzewam, że te ciemne strony historii zostawiam tym, którzy w jakiś sposób też, nie wiem, bardziej się na tym znają.
Mhm.
Wolałbym się skoncentrować na tych jasnych, w sensie, co ja tam znajdę też dla siebie. Czy to będzie tylko i wyłącznie kultura, poznanie kultury, poznanie zwyczajów. Rzecz, która mi nie daje spokoju. Podobno strasznie drogie są mieszkania na wynajem. I na to przede wszystkim, jak rozmawiałem przynajmniej ze studentami, to cieszyli się, że na przykład mogą studiować w Polsce, bo to jest zdecydowanie taniej i mieszkać, i studiować.
Mhm. No cóż, my jako muzeum nie mamy wpływu na ceny wynajmu, ale mamy...
Ale to są rzeczy, które nas młodych jakoś tam bardziej zainteresowały i nas uderzyły, tak? Jak wygląda życie studenckie tam, jak słynne protesty a propos właśnie cen wynajmu, jakie tam miały miejsce i to była rzecz, która mnie chyba najbardziej zaskoczyła.
Rozumiem, że mówimy o sytuacji w Izraelu, tak?
Tak, tak.
Tak zwany tnuwa protest, tak? Związany z tym, żeby każdy jednak miał ten serek na śniadanie po starej cenie. Tak, dokładnie o to chodzi. W różnych naszych przestrzeniach będziemy starali się przybliżyć tym, czym jest współczesne państwo Izrael, czym jest współczesna diaspora, prawda, żydowska na całym świecie. No ale oczywiście będziemy chcieli przede wszystkim pokazać, czym jest to nasze żydowskie podwórko tutaj, tak? No bo coś tutaj się jednak w dalszym ciągu toczy się jakiś dialog, również wewnętrzny. Chcemy go upublicznić, chcemy go zdecydowanie jakby, prawda, zmultiplikować i włączyć w te działania muzealne wszystkich tych ciekawych ludzi, twórców, działaczy, aktywistów i kogo tylkokolwiek się da, żeby właśnie ten dialog, to miejsce spotkań zaspokajało po prostu różnego rodzaju zainteresowania, gdzie kultura żydowska, historia jest tylko kontekstem do szerokiej dyskusji, nawet na ten temat, jaką kondycję ma dzisiejsze społeczeństwo w naszym kraju.
A moim i waszym gościem Piotr Kowalik z Muzeum Historii Żydów Polskich. Dzisiaj w Słowotoku zaglądamy do niesamowitego Muzeum Historii Żydów Polskich, które już niedługo zostanie otwarte w Warszawie. Już sam budynek robi ogromne wrażenie. A co znajdziemy w środku? Do tej rozmowy wrócimy już za chwilę.
Newsy w Słowotoku na Planecie FM.
Jeśli potraficie budować roboty, to bierzcie się do pracy. Za miesiąc startuje Robomaticon. To zawody na Politechnice Warszawskiej maszyn i ich konstruktorów. Jest kilka dyscyplin. Michał Karandziej, organizator imprezy.
Oprócz takich konkurencji, w których roboty się ścigają, wypychają czy badają na przykład labirynt, jest konkurencja freestyle i są tam naprawdę bardzo różne roboty.
Walki robotów już na Robomaticonie na początku marca w auli Politechniki Warszawskiej.
Newsy w Słowotoku na Planecie FM.
A moim i waszym gościem Piotr Kowalik z Muzeum Historii Żydów Polskich. Dzisiaj w Słowotoku zaglądamy do niesamowitego Muzeum Historii Żydów Polskich, które już niedługo zostanie otwarte w Warszawie. Już sam budynek robi ogromne wrażenie. A co znajdziemy w środku? Wracamy do rozmowy. No właśnie, bo ja też się zastanawiam, czy będziecie się skupiać na tych kwestiach, które podejrzewam dla wielu wydają się wręcz absurdalne, niepoważne, żeby poruszać takie tematy, że to może zainteresować oczywiście studentów, młodych ludzi, ale to jest zbyt, nazwijmy to, nie wiem, czy to jest dobre określenie, frywolne, tak, żeby poruszać to w muzeum. Na przykład rzecz, która też pamiętam tę rozmowę ze studentką, która urodziła się w Izraelu, przez długi czas mieszkała w Izraelu i przeprowadziła się do Polski. Pytałem ją, jakie to jest uczucie i czy to jest jakiś dyskomfort psychiczny, kiedy powiedzmy chłopak spotyka się z dziewczyną i mają świadomość, że jedno i drugie jest po przeszkoleniu wojskowym. Albo wchodzi się na przykład do klubu, do dyskoteki i ma się świadomość, że ten tłum, który tam tańczy, oni wszyscy mają to przeszkolenie <laughs> wojskowe, czego u nas kompletnie nie ma.
Dokładnie tak.
No i tak.
No więc już doprowadzamy do takiej bezpośredniej rozmowy, do bezpośredniego dialogu i bezpośredniego projektu wspólnego tworzenia różnych rzeczy. Powiem, że już od kilku lat chociażby muzeum prowadziło w tej chwili jakby w związku z tym, że mamy mnóstwo różnych zadań związanych z otwarciem działalności. Szereg z tych projektów zawiesiliśmy, ale główny nasz projekt studencki właśnie polegał na tym, że rekrutowaliśmy grupę młodzieży z Polski i z Izraela i prowadziliśmy z nimi wspólne projekty. Polegało to na wizycie studyjnej najpierw w Polsce, tej grupy razem, następnie umożliwiliśmy grupie Polaków, polskich studentów studiowanie na Uniwersytecie w Tel Awiwie. To pozwalało im poznawać ten kraj od podszewki. Gdzie tylko to było możliwe, staraliśmy się ich, prawda, żeby mieszkali u rodzin izraelskich, żeby poznawali rzeczywiście to życie codzienne. Organizowaliśmy im różne objazdy Izraela, spotkania w różnych ciekawych miejscach. I to wracali stamtąd i wracają, bo właśnie dopiero co ostatnia edycja się skończyła, zupełnie odmienieni ludzie, którzy inaczej patrzą na Izrael, inaczej patrzą na tą odmienność kulturową, zupełnie inaczej rozumieją kontekst tego miejsca, nie w taki sposób, no, w jaki często niestety media przedstawiają, tylko i wyłącznie z punktu widzenia polityki i sensacji, a nie z punktu widzenia codziennego życia ludzi, ich kultury, uczuć.
Dlatego ja skupiłem się na studentach i powiem szczerze, to życie studenckie wydaje mi się fascynujące. No okej, to co jest w wiadomościach to jest jedna rzecz, druga rzecz to jest to, które no podejrzewam, że W wiadomościach o tym się nie powie, tak? Znaczy nie powie się o tym, że no jest, chociaż ten protest akurat to był dosyć głośna sprawa, ale generalnie jak wygląda życie studenta w Izraelu, jak wygląda życie studenta w Polsce.
Tak.
No właśnie, bo muzeum, rozumiem, będzie pełniło dodatkowe funkcje. Oprócz tego, że będą tam prezentacje, oprócz tego, że będą te wszystkie rzeczy, które są w muzeum, czyli po prostu zwiedzanie.
Tak.
Planujecie jakieś projekty?
Oczywiście. Wystawa główna to jest tylko niewielka część przestrzeni, które muzeum będzie oferowało różnym naszym gościom. Będzie składający się z kilku sal, wielofunkcyjnych sal, centrum edukacyjne, taka jakby mała szkoła w cudzysłowie, do której będziemy zapraszać różne grupy szkolne zorganizowane również i dorosłych, do odbywania różnego rodzaju warsztatów, zajęć, spotkań, debat i tak dalej, różnych form edukacji nieformalnej. Również może będziemy oczywiście też czerpali z edukacji formalnej. Będzie wielkie audytorium na 450 osób, gdzie będą odbywały się koncerty, spotkania, również ważne konferencje, seminaria. Będziemy mieli mniejsze sale studyjne, gdzie będą może bardziej wysmakowane, prawda, propozycje, dyskusyjny klub filmowy, powiedzmy, również debaty. Będziemy mieli mediatekę, która będzie bardziej może takim klubem osiedlowym, zwróconym bardziej ku dzielnicy Muranów, w której się znajdujemy, po to, aby być jak najbardziej być zaprzyjaźnionym z okolicą, ale również tam przestrzeń będzie osobno programowana, tam też chcemy, aby miały miejsce chociażby jakieś małe panele, spotkania, mini koncerty, spotkania autorskie, debaty. Projektów mamy bez liku. Będziemy starali się oczywiście spokojnie, powoli to rozkręcać i wprowadzać to w nasz budynek, bo będzie nam oczywiście szalenie zależało, żeby ten budynek żył od rana do późnego wieczora. Chcemy po prostu, aby był ważnym miejscem na mapie kulturalnej generalnie i tej części Warszawy i Warszawy jako całej i Polski. To jest bardzo istotne. Mamy bardzo ambitne plany, żeby na przykład każdy uczeń polski mógł w jakiejś perspektywie czasowej przez nasze muzeum przejść. Mamy ambitne plany, już organizujemy to chociażby w ramach tak zwanego programu Ambasadorowie Muzeum, żeby zanim muzeum będzie w pełni otwarte, czyli zanim na przykład ruszy wystawa główna, tak, odbyła się no, w jak największej ilości polskich szkół lekcja o muzeum przygotowująca młodzież w różnym wieku do wizyty u nas, no bo to, żeby, prawda, odpowiednio młodzież wiedziała, czym jest w ogóle nasze muzeum i jak można z niego skorzystać, prawda, chcemy z tym przesłaniem dotrzeć, zanim jeszcze do właściwej wizyty dojdzie. Oczywiście działalność w internecie. Chcemy z czasem uruchamiać nasze platformy edukacyjne, chcemy zamieszczać materiały. Już mamy, myślę, znakomicie rozwijające się bazy danych i portale edukacyjne, wirtualny sztetl, który jest największą bazą danych i takim informatorium na temat życia Żydów, lokalnej historii żydowskiej w centralnej Europie.
Mamy portal zajmujący się właśnie trudną tematyką Holokaustu, Polscy Sprawiedliwi, przywracanie pamięci. Jest to nasz sposób podejścia do Holokaustu. Chcemy właśnie go mocno osadzić w kontekście polskim.
To ja widzę, że to się rozwija i to ma rozmach. Tylko pytanie, czy to się utrzyma, ponieważ każda instytucja muzealna, kulturowa, kulturalna ma ten jeden problem. To znaczy są super nowoczesne, tylko jakoś ludzie omijają te miejsca. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, bo widzę, że te instytucje się starają, tylko pytanie, czy określenie w ogóle muzeum nie odstrasza. Czy to nie będzie tak, że do muzeum chodzi się za karę, bo pani w szkole kazała?
Tak, oczywiście właśnie to jest też naszą dużą ambicją, żeby nazwa muzeum była jakby no, nie konotowana negatywnie, tak? To w zasadzie nie chcemy nazywać się muzeum, no muzeum, bo po prostu podpadamy <laughs> pod ustawę i jesteśmy tak formalnie zaszeregowani, tak jako instytucja kultury nadzorowana i, prawda, utrzymana przez państwo. Natomiast oczywiście bardziej można byłoby to nazwać multimedialnym Centrum Kultury i Edukacji, prawda? Gdzie właśnie będziemy starali się zaspokajać różnego rodzaju potrzeby i wysuwać różnego rodzaju ofertę. Zapomniałem chociażby o przestrzeni dla dzieci. Tak, no i wiele, wiele. No oczywiście też cała przestrzeń komercyjna, sklep muzealny, restauracja, która będzie żyła swoim własnym życiem. Będzie małe centrum handlowe obok, które też mamy nadzieję w jakiś sposób będzie w sprzężeniu z muzeum.
Aha.
Także mamy nadzieję rozkręcić okolicę jako taką i być rzeczywiście tym topową instytucją i dla indywidualnych zwiedzających z Warszawy, z aglomeracji warszawskiej, i dla tych wszystkich grup z Polski i z zagranicy, które przyjadą do Warszawy. Po prostu głęboko wierzymy w to, że będziemy po prostu na ich top liście.
I kiedy start?
Start, oficjalne jakby udostępnienie budynku i rozpoczęcie działalności kulturalnej, edukacyjnej od 19 kwietnia.
To już naprawdę niedługo. Z zewnątrz robi gigantyczne wrażenie.
Wewnątrz również. <laughs>
No właśnie, a po 19 kwietnia będziemy mogli się przekonać już na własne oczy, jak wygląda to w środku, jak będzie muzeum się rozwijało. I chociaż powiem szczerze, że trochę brzmi to zabawnie przy jakby całej konstrukcji, architekturze budynku. Sprawdźcie koniecznie w internecie, jeżeli nie widzieliście jeszcze na własne oczy, bo robi to niesamowite wrażenie. To określenie biblioteka osiedlowa, tak, to trochę mnie rozbawiło, bo to jest naprawdę fantastyczny, nowoczesny gmach. No a co będzie się działo potem? Ja zachęcam was do tego, żebyście się zainteresowali tym tematem, bo to podejrzewam będzie jedna z obowiązkowych, przepraszam za to określenie, ale tak się mówi, to będzie jedna z obowiązkowych miejscówek, kiedy będziecie zwiedzać Warszawę, kiedy będziecie szukali po prostu fajnych też sposobów ciekawych na spędzenie po prostu weekendu, bo też tak to właśnie myślę, że można spokojnie odbierać. Moim i waszym gościem był Piotr Kowalik, Muzeum Historii Żydów Polskich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i zapraszamy.
Dzisiaj w Słowotalku zaglądaliśmy do niesamowitego Muzeum Historii Żydów Polskich, które już niedługo zostanie otwarte w Warszawie. Już sam budynek robi ogromne wrażenie. To oczywiście będzie muzeum historyczne, ale nie tylko. Przede wszystkim ma to być ultranowoczesna miejscówka, która będzie łączyć młodych ludzi. Idealne miejsce do wymiany poglądów. Pamiętajcie o tym, że Słowotalk jest na Facebooku. To miejsce, gdzie znajdziecie zapowiedzi tego, co w programie, ale nie tylko. Jeżeli macie jakiś pomysł na temat, robicie coś fajnego i chcecie o tym opowiedzieć, dajcie nam znać.
Słowotalk na Planecie FM.